Jak sprawdzić, czy jestem ubezpieczony, ubezpieczona? Pobieramy sobie aplikację Moje I K P z Google Play'a. Wchodzimy w aplikację, logujemy się za pomocą, tu możemy wykorzystać czytnik linii papilarnych bądź zwykły kod. Teraz przechodzimy na sam dół, klikamy e-zdrowie i wyszukujemy zakładkę o ubezpieczeniu zdrowotnym. Ubezpieczenie zdrowotne jest. Tu mam chwilę, chwilowy problem z aplikacją. Ponawiamy sobie kilkakrotnie. No i widzimy, Narodowy Fundusz Zdrowia potwierdza prawo do świadczeń zdrowotnych, stan na dzień trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. Możemy również się ubezpieczyć za granicą poprzez aplikację.